Time for a true display of skill.
Siemanko drodzy zahaczeni, tutaj profesor Woolite z szóstym już odcinkiem protypów i w tym odcinku porozmawiamy sobie o farmieniu. Nauczę was farmić, tak? Najważniejsza rzecz dla każdego strzelca lub marksmana to farmienie, więc podstawą jest to, żeby nauczyć się dobrze farmić, żeby mieć tych CS-ków tak przynajmniej 8 na 10 minut, to już będzie bardzo dobry wynik dla was.
If I don't know the rules, then how can I be breaking them?
No i jak to robić? No oczywiście ja polecam zawsze rozgrzewać się na warm-upie. Jeśli zaczynamy dzień solo queue, to ja polecam właśnie wejść na
All of this belongs in a museum. I won't say anything.
toola i sobie polasthitować na training toola tego w kliencie zainstalowanego. Wchodzicie sobie na customka i po prostu farmicie, tak? Farmienie to jest po prostu dobijanie creepa na samym końcu, żeby dostać za niego złoto.
Oh, a plan! Yeah, I totally have one of those.
Jeśli oczywiście nie dobijemy, to nie dostajemy nic oprócz expa. Tu wziąłem sobie taką łatwiejszą postać do last hitowania, czyli Ezreala. Ogólnie polecam Ezreala, jeśli chcecie dużo farmić, Sivir albo MF-kę. Sivir szybko puszuje wave, przez co może tych CS-ów osiągać bardzo dużo w późniejszych fazach gry.
Sounds dangerous. I'm in.
A Ezreal może sobie pomagać z Q do dobijania, które bardzo mało kosztuje, więc to jest taka pomoc trochę w lasthitowaniu. MF-ka ma po prostu tą pasywkę, która daje nam dodatkowy damage na pierwsze uderzenie w miniona albo w jakiś nasz target, więc no to nie ma jakby zbyt dużej logiki, jeśli chodzi o farmienie, ale zagłębię się też w takie rzeczy jak farmienie pod towerem, które wam zaraz pokażę.
Gauntlets for show. The talent's all me.
Oczywiście no <clears throat> farmienie pod towerem się dosyć mocno różni, bo trzeba wiedzieć, ile tower hitów może przyjąć minion dany.
Oh, crap.
Jeśli chodzi o kanony, to już jest bardzo dużo tower hitów, więc nie wiem dokładnie, ile to jest, ale no tak z 6-7 co najmniej chyba.
I opened a mirror dimension again. Does my hair really look like that?
Ale melee creepy biorą dwa tower hity i można je zashitować na hitka, każdą postacią. Widzicie? Dwa tower hity, 1 HP, dobijamy. Jak minion jest w połowie, to znaczy, że będzie też na hita, znaczy na... Jak minion już jest w połowie, gdy tower go bija, no to wiadomo, że też będzie na hita.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot.
A range miniony są tylko na jednego strzała towera, już do dobicia. Tylko nie zawsze można je dobić, tak jakby to jest bardzo specyficzne. Range miniony zazwyczaj trzeba uderzyć raz, potem tower hit walnie i dopiero go dobijemy. Tak jakby
I hate the word steal. I prefer liberate or procure.
AD może nam zabraknąć troszkę AD przy last hitowaniu range minionów, dlatego warto je hitnąć raz, poczekać na tower hit i hitnąć drugi raz. No tak jak teraz. Minion ma pół HP, pyk, jeden tower hit i dobijamy.
Once it's a ruin, I can leave a new.
Jeśli chodzi o kanony, to polecam je last hitować właśnie z jakichś spellów, ale teraz też możemy wywnioskować, że go dobijamy. Pyk. Teraz dodałem jeden autoatak, żeby dobić, nie wystarczyło.
Ale to jest po prostu taka podstawa last hitowania, tak? Pamiętajcie, dwa autoataki towera na melee minion, jeden autoatak na range miniony, z czego na range miniony trzeba zrobić dwa autoataki, żeby dobić. Widzicie? Jeden autoatak nie wystarczył. Trzeba walnąć przed tower hitem i po, żeby dobić.
There's an unspoken law in archaeology.
No i to by było na tyle. Teraz pokażę wam, jak skutecznie farmić w mid-game i ogólnie na linii.
Finders keep.
Jakby czym różni się farmienie na takim customie, a farmienie <laughs> no, w realnej grze, tak? Bo to są dwie zupełnie inne rzeczy. Aczkolwiek taka rozgrzewka na customie bardzo wam pomoże i polecam sobie odpalać właśnie customka przed naszymi zagranymi grami, solo queue czy rankedami. Ja zawsze tak robiłem, jak zaczynałem grać, że rozgrzewałem się po prostu na customie, jeśli chodzi o last hity. Dobra, teraz przejdziemy do tej drugiej części odcinka, gdzie pokażę wam, jak to działa w rzeczywistości, tak jakby gdy gramy na realnych graczy, gdy nie jesteśmy już na customie, tylko jesteśmy w normalnej rozgrywce. I no tutaj trzeba rozróżnić tak jakby dwie rzeczy, że jest farmienie, ale jest też obijanie przeciwnika albo jakaś walka, nie wiem, olinowanie się, tak? I to już utrudnia często lasthitowanie, czyli często można zonować od wave'a, jeśli jest się silniejszym i wtedy no trzeba tracić creepy, bo po prostu no, nie da się każdego CS-a sfarmić. To musicie sobie uświadomić, że będą takie creepy, które musicie odpuścić dla dobra waszej linii, żeby nie stracić za dużo życia, więc czasem miniony się poświęca po prostu po to, żeby nie przegrać takiej linii zbyt mocno. Jak mamy słabszą linię, no to trzeba troszeczkę w CS-ach być do tyłu, żeby przeżyć. Jeśli będziemy chcieli być chciwi i każdego miniona zlasthitować, no to będzie problem, bo przeciwnicy nas ukarają na pewno. Tak jak ta Kai'sa ma teraz problem, żeby podejść do fali, to głównie dlatego, że my ją zonujemy. I będziemy mieć ewentualny problem ją lasthitować, jeśli będziemy no straszyć. O właśnie, tego miniona. Jak Kai'sa ma go zlasthitować? No nie może, musi czekać grzecznie, no bo my mamy przejęty krzak, mamy kontrolę na całej linii i to już się przekłada na lasthitowanie, takie granie agresywne na linii, granie z falą na linii. Jeśli my mamy slow pusha, czyli mamy dużego wave'a, tak jak tłumaczyłem wam w poprzednim odcinku, to możemy się cały czas bić i kozaczyć przy tym wave'ie, no bo jeśli zaczniemy się bić, to naszych minionów będzie więcej na walce. I nasze miniony zrobią po prostu no, dla nas same robotę, nie będziemy musieli nawet jakoś dużo więcej damage'a zrobić.
Nice try.
Oczywiście jak umieramy, no to się bardzo będzie przekładać na nasze last hity. Więc <laughs> pamiętajcie, no nie opłaca się umierać jako AD carry, wiem, głupia porada, ale to jest, zwłaszcza po mid-game'ie, najwięcej można tracić minionów, gdy się umiera tak w mid-game'ie. W early game tam whatever to jest. Może przejdę trochę jak ja farmię w mid-game'ie właśnie, żeby wytłumaczyć wam, jak to działa.
Bo jak już się jest na midzie na przykład i się puszuje falę na linii, na midzie, już nie ma fazy liniowej, no to można boostować swoje CS-ki na różne sposoby, czyli jeśli szybko spuszujemy wave'a, to mamy czas zrobić coś w międzyczasie, tak? Dobra, tutaj nic nie zrobiłem akurat. Ale gdy wychodzę do bazy, patrzcie, jak będę grać. Ja już w tej chwili mam 150 CS-a w 15 minucie 30, to jest bardzo duży wynik. Głównie dlatego, że nie padłem, wygrałem linię. Gram Sivir. Granie Sivir ogólnie ułatwia bardzo farmienie. To będzie jakby automatyczna rzecz ułatwiająca high CS score, ale chciałbym znaleźć taki przykład.
Team's turret has been destroyed.
O właśnie, tutaj jak wyjdę z bazy, powinny wstać nasze kampy.
Team's turret has been destroyed.
Co ja robię?
Down.
Biorę tego kampa, tak? I już mam klapki na oczach, żeby wziąć kolejną falę. Dlaczego? Żeby przepuszować tą falę i mieć przewagę na mapie, żeby wziąć towera jakiegoś.
Red team's turret has been destroyed.
Tak jakby ja cały czas myślę o moim następnym ruchu.
Blue team's turret has been destroyed.
Biorę towera, okej, gdzie mogę się teraz farmić? Dobra, tu wezmę pinka, to też jest jeden CS jak coś. Ping też się liczy, drugi ping. Tu sprawdzałem, czy są wraty, już bym zrobił wraty. Teraz kolejny wave biorę. Wziąłem wave. Tu jest jakaś walka. Tak jakby lasthitowanie składa się na nasz cały decision making, jaki robimy w midgame'ie. Gdzie idziemy po wygraniu teamfighta, albo gdzie idziemy po przegraniu teamfighta. Co robimy po spuszowaniu midwave'a. Czy idziemy na kraba, zrobić sobie kraba, kiedy się da. Czy bierzemy wilki co cooldown, jeśli nasza postać oczywiście pozwala. Ogólnie polecam mieć tak z dwa przedmioty na AD carry, żeby farmić miniony w lesie, znaczy stwory w lesie, czy jak to się mówi, potwory w lesie. No bo wcześniej to może być bardzo trudne i jungler może się na was wściec. Tak jakby też nie możemy zawsze farmić kampów, jeśli nasz jungler jest do tyłu. To jest bardzo mocno zależne od naszego junglera. To czy farmimy inne kampy, czy nie. Będą takie gry, że nasz jungler jest bardzo do tyłu i musimy mu oddać jego las, bo inaczej sobie nie poradzi, tak?
Red team's turret has been destroyed.
Więc to trzeba znaleźć taki zdrowy balans po prostu, żeby twój jungler nie wyszedł z gry, bo weźmiesz mu tutaj kampa, tutaj kampa, jeszcze midwave'a, a on będzie 3 levele do tyłu i nic nie zrobi. Tutaj patrzcie. To jest bardzo ważne. Tu moja drużyna coś niby robi, nie? Ja bym mógł z nimi pójść, tutaj sobie też pobiegać, pohitować blue buffa z nimi. Ale patrzcie, spuszowałem bardzo szybko tego midwave'a i zauważyłem, że nikt tego nie bierze. To automatycznie, no ja mam 186 creepów, a teraz przez to, że poszedłem na to i tak, moja drużyna mogłaby się tu dać złapać, ale mnie to po prostu nie interesuje. Ja chcę się wyfarmić na Sivirce, więc idę po maksymalnie jak najwięcej creepów Teraz może pokażę też moją wizję. Ja widzę, że oni są na midzie we dwójkę, we trójkę, że Syndra jest tutaj. Dlatego idę po kolejnego wave'a, bo czuję się bezpiecznie. I tym sposobem ja sfarmiłem sobie no dodatkowe dwie fale. I wyrównałem tak jakby 10 CS-a na minutę. Teraz patrzcie. Sfarmiłem mida, od razu idę na wilki. Biegnę na kolejnego midwave'a. Im szybciej spuszuję tego midwave'a, tym więcej czasu mam na robienie jakichś innych rzeczy. Tak jak na przykład, nie wiem, no, walka na Nashorze tutaj. Czy tutaj mogę sobie wyzonować ziomków i mogę brać wieżyczkę, więc to jest jakby bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o lasthitowanie. I no, wydaje mi się, że raczej to temat jest wyczerpany, tak? Pamiętajcie, że grając przegrywającą linię, oddajemy last hity i musimy być troszeczkę do tyłu. Gdy przeciwnicy mają slow pusha, też raczej nie można podchodzić do wave'a, trzeba poczekać grzecznie pod towerem. Więc pamiętajcie, na fazie liniowej, gdy przegrywamy, na przykład jest taka sytuacja, że my możemy ich zonować, no to musicie tracić te creepy, musicie tracić pojedyncze creepy i nie ma jakby człowieka na tym świecie, który farmi każdego creepa z każdego wave'a. Tak jakby przez to, że będziemy próbować sfarmić każdego creepa, sfarmimy ich mniej w ogólnym rozrachunku, bo padniemy albo dostaniemy all-ina na jakiejś linii i będziemy musieli cofnąć do bazy, więc wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo ważna rzecz dla wszystkich młodych, zaczynających AD carry, że nie każdy CS można sfarmić, ale w midgame'ie można to zawsze odrobić, gdy się do tyłu. Jeśli będziemy myśleć mądrzej niż przeciwne AD carry. Jeśli będziemy właśnie schodzić po te jungle campy, po jakieś kraby, po inne jakieś blue buffy, red buffy, no to te CS odrobimy i nawet możemy przebić przeciwnego AD carry. I takie jakby patrzenie na całą mapę po teamfightach, że tutaj na przykład, pokażę wam przykład. Tu zabijam dwie osoby chyba. Pyk. Zabiłem dwie osoby. Co ja robię? Mogłem tutaj pobiec, ale zobaczcie, pobiegłem tutaj, od razu po kolejną falę, wiedząc, że oni pójdą tutaj. I teraz farmię nie jedną falę dodatkową, tylko dwie dodatkowe fale, widzicie? Czyli więcej niż tutaj, bo tutaj moja drużyna mogła to sfarmić. Dwie fale plus jeszcze wraty. Czyli ja tu 12 creepów sobie, znaczy jakie 12? 18 creepów narobiłem, czy tam 19, jeśli były kanony, więc to już jest bardzo duża liczba. I głównie takie patrzenie na całą mapę, jeśli chodzi o creepy i minimapę, i łapanie tych dużych slow pushy na side'ach, czy to na midzie, czy po prostu znajdywanie się w idealnej pozycji w idealnym czasie, to zagwarantuje wam duży creep score po prostu na minutę. Więc to by było na tyle w tym odcinku. To mogło się wydawać bardzo logiczne i proste dla wielu ludzi, ale Wymasterowanie dużych last hitów na minutę jest bardzo trudne i to się składa na każdą naszą umiejętność, tak jakby oczywiście podstawy, nauczyć się last hitować na customie albo grać dużo gier i skupiać się na last hitach. Potem jak gramy linię, skupiamy się na last hitowaniu i na harasowaniu przeciwnika, czyli robimy już dwie rzeczy na raz. I jakby wiedza, kiedy możemy farmić, kiedy nie. Jeśli nie będziemy wiedzieli, kiedy oddać creepy, będziemy próbowali wszystko sfarmić, będziemy padać i to jakby da przeciwny rezultat, niż chcemy, więc bardzo wam radzę na początku tak jakby obczaić, na ile możecie sobie pozwolić z farmieniem na linii. To oczywiście zależy, jeśli gramy, nie wiem, jakąś Caitlyn czy Dravenem, to wiadomo, że większość creepów będzie należało do nas. Ale nawet takimi liniami, jeśli przeciwnicy mają dwa zestakowane wave'y, to trzeba bardzo uważać, bo w tych wave'ach przeciwnicy i tak wygrają, mimo że mamy silniejszą postać na early. Więc mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem, jak się farmi pod towerem, jak się ogólnie farmi poszczególne miniony, jak to działa, że nie wiem, ja mam, ile tu mam, 305 CS-a w 27 minucie, jak to jest możliwe, no bo przed chwilą sfarmiłem przecież 20 creepów, tak o, tuż po zabiciu trzech przeciwników, więc tak jakby cały czas się patrzę na minimapę, gdzie tu mogę się dofarmić jeszcze bardziej. I to jest takie myślenie bardzo ważne dla AD carry. I musicie się tego po prostu nauczyć, że jeśli będziecie dużo zabijać i biegać po mapie z drużyną, ale będziecie mieć, nie wiem, 100 CS-a w 20 minucie, no to tak naprawdę to nie da tyle, co ziomek, co nie będzie mieć tych killi co wy, ale będzie mieć, nie wiem, 200 creepów w 20 minucie. Tak jakby zazwyczaj creepy dają więcej złota. 15 chyba creepów to jest, 15 albo 20 creepów to jest kill, z tego co mi wiadomo. Więc to powinno wam dać do zrozumienia, jak bardzo ważne jest farmienie jako AD carry. No i co, no, czasem trzeba być samolubnymi, ale też nie zostawiajcie swoich dżunglerów bez żadnego kampa w lesie oczywiście po tym filmiku. I co, mówcie, co byście chcieli na następny temat w odcinku, czy wam się podobało, czy teraz sfarmicie 10 creepów na 10 w customie. Polecam sobie zrobić taki challenge, wchodzicie na customa, nie wiem, jakimś Karthusem, który ma najmniej AD z całej gry i sfarmienie każdego creepa do 10 minuty. Chciałbym zrobić taki challenge. Wydaje mi się, że to jest bardzo trudne, bo creepy się slow pushują i padają dwa naraz, ale polecam taki challenge zrobić w ramach treningu jakby dla was. Wydaje mi się, że to tylko może mieć pożyteczne rezultaty. A ja na ten moment się z wami żegnam. Moi uczniowie, mam nadzieję, że odrobicie zadanie domowe na ten tydzień i co no. Pa, pa.